Skoro Pan Jezus powiedział, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie będzie zmieniona w prawie. Jak to rozumieć? Przecież wiemy, że zmieniają się czasy, zmienia się kultura. Otóż, kiedy Bóg stwarzał człowieka, to stworzył go na swój obraz i podobieństwo. Stworzył go do prawa miłości. I dlatego od samego początku aż do teraz to prawo obowiązuje. Nie można zmieniać prawa. I dlatego chciałbym powiedzieć to prawnikom, że nie można co epoka, co nowy pomysł kulturowy zmieniać prawa. Prawo jest jedno. Prawo pochodzi od Pana Boga. Bóg stworzył człowieka i stworzył go do miłości. Tego się nie modyfikuje.